Słuchajcie, to już jest trzecia próba zrobienia tego filmu. Ja nie wiem, co ja powinnam zrobić, ponieważ wszyscy tu piszą brzydkie słowa i ja nie mogę wytrzymać.
A on za mną będzie latał, okej. To teraz możecie się mnie bać, bo mam smoka, a wy nie. Ha. Dodatkowy zamek
Czekajcie.
Atakuj innych. Atakuj. Nie da radę? Czekajcie, czy to jest... Zamieniłam go w
Ej, czekajcie, bo kamera mi jest coś nie tak. O.
Tak to działa! Okej, to
W ogóle...
Zrzucimy tą skałę.
Czekajcie, bo muszę coś napisać Oli. Cześć, teraz będzie w pokoju, ponieważ teraz nie będę mogła pokazywać, co się dzieje na dole. Bo to jest przesada po prostu. Przez nich nie mogę wrzucić tego filmu, ale może teraz mi się uda. Jeśli zobaczycie, to znaczy, że się uda.
Jestem żniwiarzem.
Ale dobra, to już jest czwarta próba, ale mnie to już tak denerwuje. Pierwsza część mi wyszła, ta już mi nigdy nie wyjdzie. Dlatego zakrywam czat i nic nie piszę. Nawet nie mogę zobaczyć, co Ola pisze do innych.
Czyli tak, najpierw wypuszczamy smoka, odpalamy skrzydemkę, idziemy z kosą.
Ale dobra. Jest tak zimno u mnie w domu, że ja nie wiem. Ale no, siedzę tutaj ten bez kołdry, no bo muszę nagrać film, a nie mam na łóżku jak nagrać, bo wszędzie mi spadnie. A jak ja będę nagrywać? Tam jest taki stojak, mogę wam pokazać. I tam bym mogła postawić telefon, ale by musiała być tu, stać, więc to się też nie liczy troszkę.
Dobra, udało się. Gdzieś jeszcze najwyższy punkt? No chyba nie.
Nie no, mój telefon jest idealny, po prostu pro. Może stać.
Zamienimy go w żółwia.
Czekajcie. Wyszłam z gry dlatego, że mówiono mi, że jestem kidem. I napisał do mnie taki Niko, nie wiem jak on ma na imię, ale po prostu nie pamiętam jak ma na imię. No to on powiedział po prostu, że czemu tu są dzieci? I tak mnie obraził, że ja wyszłam po prostu, bez żadnego słowa, nawet bez pa. Bez papa nawet.
Co niebieskie to królewskie, nie? A co różowe to...
Podłączę telefon, bo mam 2%, a to już przesada. Jestem takim dzieckiem, że... Ej, czekajcie, bo ja mam teraz cud kamera po prostu. Wow, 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 wow. Położę was na chwilę. Tu jest kabel i mi przeszkadza. Już.